Zegar bije już szósty raz, słońce spada na stół. Zaraz wejdziesz, zapadnę w trans, obudzi mnie ból. I sam nie wiem, czy tego chcę, czasem życia mego mi żal, rysa na szkle. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Schody w górę i schody w dół, kto ma klucze do drzwi. Kochaj mocno, kochaj mnie, egoizm na pół. I sam nie wiem, czy siebie znam, tyle mego to, co się śni. Czego wciąż mi brak, przecież wszystko mam. Obcy ludzie mówią, że tak zazdroszczą mi. Czego wciąż mi brak, co tak cenne jest, że ta nienazwana myśl rysą jest na szkle.